Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest: kłótnia w związku. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król buław. Co wychodzi naprzeciw? Mag. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Dołożę kartę. Królowa buław. Dołożę kartę. Sześć kielichów. Na spodzie talii jest rycerz mieczy. To może być tło czytania. To są rozstania i powroty, przepychanki słowne. W dobrych związkach nie mam miejsca na rozstania i powroty, na wyprowadzenie się i zaraz wprowadzenie się. Albo jesteśmy na stałe, na dobre i złe, kochamy się, albo trzeba się rozstać, aby poszukać dla siebie odpowiednią osobę. Tutaj jest duża arogancja, łapanie kilka srok za ogon, brak zdecydowania, konflikty, cały środek przekazu, telefony, es em esy, maile. Sedno, król buław. To jest dążenie do celu z dużą determinacją, ale przy tym jest brak cierpliwości, jest kapryśność, brak tolerancji. Natomiast wobec siebie żądamy tą tolerancję. To też jest stawianie się oraz kierowanie się uczciwością. Osoba w królu buław mówi jedno, a robi drugie. Mówi wprost, o co chodzi. Prosto i konkretnie. Co wychodzi naprzeciw? Mag. To jest słabość. To są zaburzenia psychiczne, depresja, rażąca manipulacja uczuciami, obowiązkami, czy nawet sumieniem. Tutaj jest próba wzbudzenia litości u partnera, aby nie odszedł. Tutaj jest manipulacja uczuciami partnera. Więc w takich związkach nie ma miejsca na miłość czy szczerość. Jednak obok siebie trzymamy kochanka czy kochankę. A to jest czysty egoizm, który jest daleko, który jest daleki od szacunku. Wynik, odpowiedź, rada, siła, królowa buław i sześć kielichów. Wiele kobiet szuka mężczyzny do związku, zapominając o sobie, więc trudno będzie znaleźć właściwego partnera. Szukanie partnera nie powinno być dla ciebie priorytetem. Trzeba nauczyć się żyć bez związku, bez partnera i czerpać z tego przyjemność. Być z tego tytułu szczęśliwa, że jestem sama. Jest mi z tym dobrze i nie boję się, że będę sama.
Kiedy szukamy na siłę partnera, to przeważnie podejdzie do nas taki niedojrzały fiercyk, który ma świadomość, że jesteśmy dla niego epizodem, czymś przelotnym, bez przyszłości. Ale zabawa trwa. A my postanawiamy z tego zrobić poważny związek do końca życia. Kobieta straci zainteresowanie mężczyzną, gdy on się popisuje, chwali. Próbuje jej zaimponować pieniędzmi. Ale nie wszystkim kobietom to się nie podoba. Kiedy jest logiczny i przesadnie poważny. Kiedy będzie oczekiwać, że to ona będzie inicjować kontakt. Ale są przypadki, i jest ich coraz więcej, że kobieta inicjuje i, i zabiega o względy mężczyzny. I później może płakać, rozpaczać, że ją zostawił. To ty powinnaś pierwsza go zostawić. Kobieta do zmiany, do zmiany partnera lub będzie chciała odejść od partnera, musi do tego dojrzeć. Kiedy dojrzeje, to już jest pozamiatane. Karta Królowa Buław i Szóstka Kielichów pokazuje pomoc, dzieci, tęsknota i samotność. Wracamy do przeszłości. Pokazana jest kobieta, która się poświęca się dla czegoś albo dla kogoś, a siebie zaniedbuje lub zaniedbała, która nie zna swojej wartości, ale jest uczciwa. To też jest brak intymnego życia z partnerem. To może wynikać z wieku lub z wysokiego standardu moralności. Ale pomoc chcemy i ją bierzemy. Pokazana jest również osoba, która pokazuje się jako osoba bardzo moralna, a jej moralność pozostaje dużo do życzenia. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.